Tell the truth. Grim Grim. Dobra, i stąd już będę musiał przejść na pieszo, bo tu się kończy rejon,
Deko.
a ja muszę dojść tu. 100 metrów. Także damy radę. A mogę się, że tak powiem, załatwić?
Deko.
Gdzie to jest? Tutaj. O!
Nikt nie chce tego widzieć.
Jak?
Nie, nie przy ludziach.
Aha, no dobra. Załatwiasz się czy nie? Przygotuj się.
Chcesz wyciągnąć Wacka na ich oczach? I co jeszcze, kurwa?
<laughs>
Będę musiał wytrzymać.
Ale że jak?
Nie, nie przy ludziach.
Jak nie przy ludziach? Przecież się odlewałem już wcześniej.
Chcesz wyciągnąć Wacka na ich oczach? I co jeszcze, kurwa?
Czyli co, jak mam transmisję, to jest...
Nikt nie chce tego widzieć. Nie, nie przy ludziach. Będę musiał wytrzymać.
O co chodzi? Przecież wcześniej już się...
Nie, nie przy ludziach. Będę musiał wytrzymać.
Wcześniej już korzystałem z siusiania. A teraz się czepia.
Wyciągnąć Wacka na ich oczach? I co jeszcze, kurwa?
O co mu chodzi?
Nie, nie przy ludziach. Deko.
Możliwe, że tu nie mogę w tym miejscu. Ja sobie to zapiszę.